Mam w końcu pad thaia, mam Maćka, <laughs> on wcina jakiś ryż na ostro, ja prosiłem nieostrego pad thaia. W Polsce to jest najczęściej zamawiane przeze mnie danie azjatyckie. Do tego mamy shake kokosowy, którego nie mogłem znaleźć w Port Barton przez dłuższy czas, więc no idealne jedzonko. Po prostu super obiadek. Jesteśmy w takiej knajpce, bardzo dużo dań w ogóle, dali nam e, dwie karty menu, nie wiem, tutaj chyba z, z kilkadziesiąt, z pięćdziesiąt różnych dań do wyboru. Cenowo ok, zobaczymy ile, bo nie wiem ile ten pad thai, ale kokosowy shake czterdzieści batów, czyli e, chyba nawet niecałe pięć złotych, bo płaciłem pięćdziesiąt, to wyszło sześć, chyba dwadzieścia za kawę. No to tu jest te dziesięć batów mniej, złoty dwadzieścia to jest chyba dziesięć batów. No to równo pięć złotych chyba. Chyba równiusieńko. No, idziemy z pad thaia mojego, tam jest ta restauracja i, i patrzcie. Look mom, I'm in Poland, there are pączki. Czyli spójrz mamo, jestem teraz w Polsce.
I jest pols pol polskie rzeczy są tam.
Tak, traditional Polish bake shop. Czyli pewnie jakiś Polak prowadzi. Pączki, pączki, ale nawet nazwa jest pączki.
Zobacz na, zobacz na menu, masz krem mleczny, czekolada po polsku.
<laughs> No, także takie ciekawe miejsce w Bangkoku. O, warszawskie, Warsaw. Fajne miejsce, ale nikogo nie ma. A nie, jest tam jakiś facet. Ale no, ja tam na pączkę nie mam ochoty. Najadłem się. Tym szejkiem też e, słodki lekko był taki. Z atrakcji głównych Bangkoku, do którego, do której doszliśmy. Jest to świątynia Złotego Buddy, który, no, złoty jest po prostu posąg Buddy pokryty złotem prawdziwym. Zobaczymy ile wejście. Mam nadzieję, że nie za dużo, ale tu w Tajlandii chyba nie są takie drogie e, bilety. No tu jest król Tajów. Oni bardzo, bardzo są za rodziną królewską. Bardzo szanują. Tu są kary wręcz. Do więzienia można trafić za obrazę e, po prostu monarchii. Fajne miejsce. Idziemy poszukać biletów z, Ma z Maćkiem. Tam jest jakieś do bilety. A, no tutaj słońca nie ma, to ładnie będzie widać budynek.
Wchodzimy do Złotego Buddy. Bilet wstępu czterdzieści batów. Tak wygląda bilet, czyli pięć złotych. Tu jest obraz tego króla Tajlandii. O, jacyś mnisi wychodzą. Dobra, idziemy do środka. Żeby wejść do świątyni, trzeba ściągnąć buty. Jest tutaj taka półeczka. W środku chyba nie można nagrywać z tego, co widziałem, więc jesteśmy przed wejściem do Złotego Buddy. W środku nie można nagrywać jakieś tam zdjęcia, urywki. Może uda mi się nagrać, ale tutaj widzicie, Budda jest złoty. Co mogę powiedzieć? E, to jest taka ciekawostka. Ogólnie jest to największy posąg Buddy ze złota na świecie. Ma trzy metry wysokości, jest w pozycji siedzącej, takiej siedzący po turecku, powie, powiedzmy. E, ogólnie historia z Złotym Buddą jest bardzo ciekawa, bo w osiemnastym wieku w czasie wojn z Birmą Birmańczycy mieli e, no po prostu e, mieli takie, <laughs> nie, nie, nie powiem e, przyzwyczajenie, ale no można to tak nazwać, że rabowali klejnoty, właśnie różne świątynne e, posągi, złoto i, i tak dalej, więc e, Tajowie, wtedy to jeszcze była Jatulla, tak się nazywał ten kraj, e, w Bangkoku nie było stolicy, e, oni po prostu stwierdzili, że pokryją posąg gipsem, żeby nie był e, odszukany przez Birmańczyków i skradziony, więc był e, pokryty gipsem. Później w międzyczasie został wywieziony tu do Bangkoku, e, z tej byłej stolicy kraju i zapomniano, że w środku jest złoto. Po prostu przez dwieście lat był posągiem e, z gipsu i dopiero w latach, e, w dwudziestym wieku, w latach pięćdziesiątym lub sześćdziesiątym któryś rok, nie, nie pamiętam dokładnej daty, podczas prac renowacyjnych podnoszono posąg i on upadł. On upadł i co? Pod gipsem okazało się, że to jest złoto, że jest złoty. No i ogólnie tutaj duża radość była i z, mało, z małej, mało znaczącej jakiejś świątyni został tutaj, widzicie, utworzony później w kolejnych latach taki ładny, ładna świątynia, aby, aby tutaj po prostu godnie ten posąg przechowywać. No i jest jedną z głównych atrakcji Bangkoku. No, pięć i pół tony waży, trzy metry wysokości, jest pokryty złotem.
Jest tutaj w Bangkoku bardzo, bardzo popularny. Piękne miejsce, posąg też jest bardzo fajny. Podoba mi się. Jest taki szczupły Budda, czasami jest e, pokazywany jako grubsza postać. Tutaj jest taki, widzicie, młodszy się wydaje. No, także taka ciekawostka. Na pewno się ucieszono, gdy <laughs> odkryto, że w środku jest złota. Tam jest ta świątynia Złotego Buddy. Tam jest, tutaj jest ta zewnętrzna, tył pokazany, że tak powiem, świątyni. A tutaj jest, patrzcie, jaka fajna, też bardzo piękna inna świątynia. Także tu już jest taka normalna, bez jakichś posągów. Chyba przychodzą tu ludzie się po prostu pomodlić. Ale no pięknie tutaj. Nie wiem, jak tu jest z tym wejściem. No na pewno widzę, że buty trzeba ściągnąć. Maciek ściąga. Palą się kadzidełka. Ściągniemy czapę, buty i wejdziemy zobaczyć, co tu jest. Jesteśmy w Chinatown. Jest to dzielnica chińska tutaj w Bangkoku. Bardzo, bardzo kolorowa. Bardzo ładna. W ogóle te chińskie dzielnice, czy w Singapurze, czy Kuala Lumpur są bardzo, bardzo właśnie ciekawe. Często się wyróżniające na tle innych y, ulic w danym mieście. No. Tutaj jak na razie nie ma takich e, markecików z pierdołkami, tylko zwykłe sklepy, ulica. Ale może gdzieś w jakimś innym miejscu jest. Może po prostu nie trafimy tam. Maciek poszedł do seven eleven po coś do picia, ja jeszcze mam wodę w kieszeni. Noszę od paru godzin tą wodę, już mi się zrobiła ciepła. Tutaj pani sprzedaje soki z granatu. Mały czterdzieści, duży pięćdziesiąt, czyli mały pięć złotych, duży sześć złotych. Taki napoik z granatu, nieduży, ale te granaty są dosyć drogie. A obok ma e, sok e, z limonki, no to jest za dwadzieścia batów, czyli dwa czterdzieści. Pan tam ma jakieś owoce na wagę, sprzedaje. O, piękna, piękne są te budynki tutaj na chińskiej dzielnicy. Jeszcze poczekam chwilę na Maćka i sobie tu oglądam, co się dzieje dookoła. Pójdziemy w tamtą stronę, zobaczyć, co jest dalej.
Na wieczór coś się zje, a później już na wieczór zobaczymy, bo tu są też takie dzielnice nocne, moc-, nocny market Chinatown, więc może tam trafimy, zobaczymy, co tam się dzieje. To dzisiaj praktycznie cały dzień poza hostelem. Jak wyszedłem, to tak dopiero w nocy wrócę, bo to daleko jest do centrum, więc chcę jak najwięcej pozwiedzać. Kolejne duriany. Ale dosyć drogie. Widziałem kilka takich kawałków z środka do jedzenia. Około trzystu batów. Czyli bat to złoty dwadzieścia, to trzydzieści parę złotych. Po czterdzieści złotych. Jest dosyć drogi deser. O, tu ładnie pachnie. Taki street food jest najsmaczniejszy, ale kiełek. Takie zawinięte w jakimś cie-, cieście. Fajne rzeczy. Czy jakby dłużej był, to by pojadł. A ile ja tu będę? Trzy, cztery noce na początek. Ale czy to wszystko z mojego Bangkoku w tym przy tej wy-, podróży, to nie wiem. Może jeszcze później wrócę. Będę miał odlot do Europy. O. No jest tu duży ruch, jeżeli chodzi o ulicę. O, granaty. Kasztany jadalne często tu smażą. Też kilka razy widziałem. O, mają kokosiki. Jakieś małże. Czy małże takie muszelki bardziej niż małże. Też fajne jedzonko. O, jest tutaj wszędzie. Przy każdej chodniku co parę metrów jest jedzonko. Tam są restauracje, widzę z drugiej strony. O, zegarki. Chińczycy są bardzo przedsiębiorczy i w wszystkich dużych miastach Azji praktycznie są jakieś Chinatown. Imigrowali do różnych krajów z Chin, jak Chiny były bardzo biedne i po prostu pozakładali swoje, swoje Chinatown, swoje miejsca, swoje dzielnice chińskie. No wyróżnia ich to co do niektórych krajów, no bo Filipińczycy ogólnie nie są zbyt nauczeni do pracy, a Chińczycy są bardzo przedsiębiorczy i dzięki temu właśnie sobie radzili dobrze na emigracji.
Tutaj na chińskiej dzielnicy jest dużo takich sklepów ze złotem. Po prostu chyba mają takiego, wiecie, hopla troszkę na punkcie złotych rzeczy. I już po prostu kilka takich sklepów tutaj mijaliśmy. O, tutaj jakieś rybki, owoce morza. O, tu są jakieś, jakieś indyki czy kaczki wiszą. No jest bogactwo wszystkiego, naprawdę. Wszystko tu jest po prostu. Tu bym mógł codziennie jeść coś innego przez, przez długie, długie dni, jak nie tygodnie czy miesiące. Tutaj orzechy, kasztany jadalne. O, kolejny ze złotem. Mówiłem wam, że jest mnóstwo. To już chyba z piąty, który mijamy. A z tamtej strony drugiej też widziałem, więc jest dużo. O, tam patrzcie, jakie złote kolejne. Aż świeci to po oczach, tyle tam złota wisi. I ciągle ludzie są, ciągle ktoś tam chodzi, kupuje. O, tu kolejny. <laughs> Jakaś złota ulica, bo normalnie złoto za złotem. Przeszliśmy z tamtej strony, gdzie są te złote rzeczy. Tutaj. I tu jest mnóstwo owoców. Taki bazarek, idziemy zobaczyć, co tu jest. O, jabłuszka. sto batów, jedno jabłko, dwanaście złotych. Możliwe, bo jabłka są importowane z Europy najczęściej, więc są bardzo drogie. Tak samo było na Filipinach czy w Malezji. Były drogie, drogie były te jabłka. Także tutaj zdecydowanie opłaca się kupować bardziej tutejsze dla nas egzotyczne owoce, no a dla nich bardziej egzotyczne są jabłka. Dużo tych, tego soku z granatów jest. No mi tak średnio podchodzi ten sok z granatów, ale może kupię, bo może ten, co piłem w Europie, w Polsce, jest inny niż ten tutejszy. Trzeba będzie spróbować. Weszliśmy w jakieś takie węższe uliczki, ale tutaj są już pierdółki i ubrania. Tam było jedzenie, a tutaj już takie chińskie badziewie.
Nie zawsze oczywiście Chińczycy nie, nie produkują tylko badziewia. To w latach dziewięćdziesiątych kojarzyły się chińskie rzeczy z, z rzeczami, które się szybko psują, a w ostatnich latach Chińczycy tak poszli do przodu z technologią, z produkcją, że już teraz czasami naprawdę dobre rzeczy chińskie można kupić. No ale tu są ogólnie takie pierdołki, w sensie, że jakieś pamiątki, jakieś o, zabawki, jakieś pluszaki, jakieś kolczyki, jakieś takie niedrogie ozdóbki i inne tego typu rzeczy. Gadżety, pamiątki. No tutaj są skorpiony i robaczki do zjedzenia. Nie wiem jeszcze jaka cena. Skorpiona może bym jeszcze spróbował, ale takiego karaczana to nie bardzo. Także kto, kto jest chętny? To jest szarańcza, robaczki i, i, i skorpiony. No takie ich przysmaki. Ciekawa rzecz na pewno. Super, tutaj jest tyle różnych rzeczy, że nie wiadomo gdzie pójść. Naprawdę. Tutaj przyszliśmy dookoła, bo już tu wcześniej byliśmy, ale akurat mi przerwało nagrywanie, jak yy, przechodziliśmy koło tych skorpionów i robaczków. I się wróciliśmy, no to przyszliśmy dookoła, przyszliśmy tędyk i ciągle, ciągle coś nowego, ciekawego. I będziemy tu chyba krążyć z godzinę, jak nie lepiej. No tutaj patrzcie, grzyby suszone. Jesteśmy przy e, takiej barkowej przeprawie. Tutaj są takie łódeczki, które po prostu kursują od miejsca do miejsca i można kupić bilet e, do danego miejsca i po prostu popłynąć. Nie trzeba e, autobusem czy tam busikiem, tylko widzicie, wodą. Nieźle się rusza ta woda. No tutaj są bilety. Także dosyć fajne też. Ciekawostka taka. Na razie żadnej łódki nie widać, więc ludzie siedzą, czekają, a ja chcę zobaczyć tutaj widok na wieżowce. No tam pod mostem są ładne wieżowce, ale się rusza ta woda. Można przejść też górą mostem. Chcemy na drugą stronę się przeprawić, ale na razie po prostu sprawdzamy tutaj opcję, czy się da jakąś łódeczką. Mała łódka, ale to w drugą stronę, my chcemy iść drugą. Tam gdzie ten mnich się schował, do połowy go widać. A tutaj przypłynęła, przypłynęła ta bareczka, łódeczka, nie wiem jak to nazywa się.
Śmiesznie, bo koleś gwizdał, jak podpływał, tak w taki śmieszny sposób, żeby ludzi przywołać. O, i już, weszli i odpływa, a tu jeszcze nie wszyscy weszli. <laughs> Się zwlekali, zwlekali, no to mają pecha. Szybko trzeba, a ci co szli, biali i zdziwieni, że odpłynął. No, nie ma czasu na takich wygodnych białasków, którzy by chcieli, żeby im jeszcze złoty dywan pod nogami rozłożyć. Dobra, coś płynie. Chyba nasze, zaraz się okaże. Już czekamy, bo tutaj ci, co o, się spóźnili, to co oni teraz w drugą stronę chcą? Nie wiem, nie rozumiem tych ludzi. Oni chyba nie wiedzą sami, co, co chcą, albo chcą po prostu popływać sobie po tutaj po rzece. Rzece, czy to jest zatoka? Ciężko mi powiedzieć. Pewnie kawałek morza tu się wlewa.